Wyzwanie rzucił los, dlatego razem z trójką moich najlepszych znajomych usiądziemy po raz kolejny do waszej ukochanej, ulubionej i tak dalej, i tak dalej serii Pokemony na raz. Już 2 lipca, czyli w nadchodzącą sobotę, zobaczycie mnie, Cypriana, Wulpiego i Listwę walczącego z Pokemonami Platinum. Serdecznie zapraszam. Pokemon Week, w sensie, że tydzień, a nie, że słabe. Spójrz, która godzina, już 9:30, to już jest ta sobota, słuchajcie, za pół godziny nasz team startuje ze streamem i pora na ostatni odcinek Pokemon Week. Nie ostatni TrepTalk, spokojnie, jeszcze będę wam gadał przed tymi moimi radosnymi kamerami, o to się nie musicie martwić, mam dużo do gadania i na pewno się tak łatwo nie zamknę. No dobra. Ostatni temat. Dlaczego wszyscy kochają gry Pokemon? To jest coś, co często mówię. Jeśli spotkaliście mnie w prawdziwym życiu, gdzieś w pubie, czy mieliście okazję ze mną dłużej pogadać, pewnie wam to powiedziałem. Gry Pokemon według mnie są najbardziej po prostu ultimate, uniwersalnymi grami. To jest gra dla każdego. Jest tak dobrze przygotowana, nie wiem, czy to przez przypadek jest tak tworzone, czy celowo, szczególnie czy pierwsze gry były tak tworzone. Ale jest to gra na tyle prosta, że jeśli dacie, prawda, dziecku Game Boya z Pokemonami Yellow, jeśli dacie dziecku coś takiego, on to weźmie, on sobie tą grę przejdzie w 2-3 tygodnie, może 4, on mu się to spodoba, zczai, o co chodzi z Pokédexem, połapie sobie kilka poksów i będzie miał super zabawę. Jeśli dacie, no już raczej pewnie coś takiego z X-ami czy tam Orasami, 35-latkowi, prawda, no to on to weźmie, on sobie tą przejdzie sobie tą grę w tydzień i wtedy obczaje, że jest coś takiego jak competitive play i tradingi i tak dalej. Tu muszę zrobić cięcie, bo nie pamiętam, czy uruchomiłem drugą kamerę. Okej, <laughs> uruchomiłem drugą kamerę, spoko. No, to i to jest piękne w tych Pokemonach, że nawet ten, prawda, doświadczony gracz, który na co dzień gra w Lola, może sobie wziąć konsolkę DS-a na tam przejażdżkę, czy na jakże przemiły spacer, czy gdzie tylko by chciał wyciągnąć i rzeczywiście bardzo dużo dostać z tego competitive playa, bo zastanówcie się nad tym, jak wiele możliwości jest w Pokemonach, tak? Ostatnio o tym także mówiłem przy okazji odcinku z Quake'iem, że w FPS-ach to działa tak, że jak widzicie model postaci, tak, to nie wiecie, o co chodzi. W mobach jest to, że jak widzicie model postaci, no to wiecie, że każda z tych postaci może mieć ileś tam umiejętności, mniej więcej wiecie, o co chodzi. A w Pokemonach tak naprawdę jak widzicie jakiegoś Pokemona, to możecie wiedzieć, że o, jest kilka dla niego popularnych taktyk i w tych jest najsilniejszy, ale tak naprawdę nigdy nie wiesz, czy ktoś nie zrobił sobie Charizarda, nie zrobił Dragon Dance'a w pierwszej rundzie, żeby cię zmylić, a potem mega ewoluuje go na Charizarda Y, to chyba ten był od ataku. Nie jestem tak dobrym competitive playerem, ale wiecie, o co chodzi. To jest po prostu tyle możliwości, 721 Pokemonów, każdy z nich może mieć grubo powyżej setki ataków. Po prostu jest awesome. Typy, natury, wszystko. Widzicie Pokemona przeciwnika, nie wiecie o nim nic, możecie zbudować mnóstwo taktyk. Spójrzcie, że na stronach społeczności, społeczeństw Pokemon do dziś są tworzone taktyki, których nikt nie wymyślił rok, 2 lata temu i prawdopodobnie każdego dnia powstaje nowy pomysł. A co jakby temu Pokemonowi dać taki atak, taki atak? Na pierwszy rzut oka to się wydaje, że to nie wyjdzie, ale tu jest jakiś trik, że w połączeniu z tym Pokemonem, tamtym atakiem, tą naturą jest łubu dubu dubu. Dobra, dziękuję bardzo. Koniec Pokemon Weeka. Uuu. Lubię mówić o Pokemonach, ale takie mówienie codziennie jest trochę straszne. No dobra, za pół godziny widzimy się na streamie. Pewnie się trochę spóźnimy, sorry za to wielkie. Dajcie mi tam lajka, dajcie mi dislike'a, dajcie mi coś, skomentujcie i bum bum bum.